Cześć Państwu. O rolnictwie materiał ten będzie twórczy, przyjemny, no i konkretny. Jesteśmy w miejscu, gdzie produkuje się, ale także można wytwarza, ale także można nabyć normalną żywność. Co to znaczy normalna żywność? To jest ta żywność, która w pierwszej kolejności, proszę Państwa, nie szkodzi. Jest tym dobrym paliwem dla naszego organizmu. I to chyba będzie najprostsza definicja. Oczywiście normalnej żywności nie wytworzymy bez dobrego surowca, czyli normalnego rolnictwa, gdzie surowiec taki jest wytworzony, obojętnie to zboża, mięso, warzywa, owoce, cokolwiek. Tam, gdzie ten problem nasz zdrowotny, cywilizacyjny, czyli chemizacja, mineralizacja sztucznych nawozów, różnych innych dodatków chemicznych, także w procesie przetwarzania nie odłoży się. I to chyba z punktu widzenia wykładowego najistotniejsze, najważniejsze. Ale teraz, gdzie to jest? Więc kochani, poruszając się z Warszawy, a Warszawa w związku z tym, że jest stolicą i tym centrum także komunikacyjnym obecnej Rzeczpospolitej, czyli ósemką tutaj na wschód, czyli w tym wypadku to jest trasa ósemka Warszawa-Białystok, na rozwidleniu, czyli tym powiedzmy rozgałęzieniu w tak zwanym Jeżewie Starym, skręcamy właśnie w drogę sześćset siedemdziesiąt jeden, nie mylę się, I na czterdziestym pierwszym kilometrze od drogi drogą sześćset siedemdziesiąt jeden od węzła komunikacyjnego Jeżewo Stare, przejeżdżając zadbany, rozwijający się piękny Tykocin, no i następne piękne królewskie miasto Knyszyn, które no niestety, niestety jeszcze ma chyba, miało kiedyś świetność przed sobą, ale teraz też z punktu widzenia takiej atrakcji no musi trochę popracować.
Tak jest.
I traktem, który jest co najmniej od wieku piętnastego. Będziemy tutaj w tym miejscu, gdzie jest normalna żywność, czyli dawny majątek Maryland, który powstał w tysiąc osiemset siódmym roku, ale wydzielony ze starego tam dalej dworu, który już był pierwszy, zgodnie z naszymi znaleziskami, w tysiąc trzysta, gdzieś koło tysiąc trzysta trzydziestego roku. Czyli wiemy, gdzie jest lokalizacja, jest to skrót, gdzie no po prostu nasi warszawiacy w nasz, w, powiedzmy w, w swojej podróży na Mazury omijają Białystok i tym, tą powiedzmy cięciwą po tej przekątnej zmierzają dalej tam w Korycinie do ósemki. Czyli gdzie jest lokalizacja wiemy, co tu mamy, to zaraz będziemy Państwu mówić. Przy okazji już, jeżeli jesteśmy z tej strony, będziemy mieli także do czynienia z wołowiną sarmacką. No i cóż, zapraszam, zapraszam do... Pięknie mamy teraz, ucichł nam wiatr.
Zapraszam do tego, do stoisk, czyli tutaj, gdzie możemy sobie zakupić tą normalną żywność. Wszystko, co zostało tu wytworzone, to pochodzi z tej ziemi, z tej produkcji. Widzimy tam, tam jest okoliczne i łąki, i pola, czy warzywniaki, ogrody. No i oczywiście tu, tu mleko, które jest podstawowym. I teraz, proszę Państwa, tak. Oczywiście formuła prawna, zgodna z wreszcie polscy rolnicy po prawie dwudziestu latach od wejścia do Unii Europejskiej przestali być traktowani jako, no zresztą nie tylko rolnicy, państwo konsumenci, przestaliśmy być traktowani jako ludzie którejś tam kategorii, generalnie mówiąc chyba brudasy, no bo skoro nam nie, zgodnie z prawem unijnym nie ufano, żebyśmy mogli tak produkować, no, no to jakieś tego przyczyny były. No oczywiście odpowiadają za to nieuki polityczne. No ale cóż, mamy wreszcie rolniczy handel detaliczny, tak mniej więcej, jeszcze to nie do końca, to się rozwija, ale już jak widać na obrazku można, czyli produkcję z własnych gospodarstw i sprzedaż na terenie całego kraju, no i do tych wszystkich, czy restauracja, jakiś bar i tak dalej, czy tam, czy tam sklepik. Jest to zgodne z prawem, jest tam nawet numer weterynaryjny i tak dalej, i tak dalej. I teraz, proszę Państwa, a, czyli jesteśmy w tym miejscu, to jest wyprodukowane zgodnie z prawem, z tymi zasadami i to, co najważniejsze, wyprodukowane w su- z surowców, w których nigdy nie odłożyła się ani chemia, ani nawozy mineralne, czy coś tam takiego chemicznego, ale z drugiej strony także przy procesie przetwarzania były użyte naturalne konserwanty, czyli też mamy ponownie bez chemii. Generalnie mówiąc, mamy produkt, bo tam gdzieś mówią zdrowa żywność. Faktycznie no, część jest tej zdrowej żywności, jeżeli ta jest zdrowa, to pozostała jaka? No nie jest zdrowa, co najmniej trująca i dziewięćdziesiąt parę procent tej żywności nie jest tym dobrym paliwem dla naszego organizmu. Natomiast tutaj na pewno, na pewno mamy, mamy tą normalną żywność, która, jeszcze raz, nie szkodzi nam, to co jest najważniejsze, daje energię, myślenie, no i, no i oczywiście e, zdrowie to, to fizyczne i to psychiczne, co jest, kochani, ważne. Generalnie mówiąc, e, t, z punktu widzenia także tego ekonomicznego, mamy tutaj takie hasło: tu nigdy nie przepłacisz, bo zdrowia nie stracisz. No i idziemy bardzo konkretnie. Co produkujemy? W pierwszej kolejności może zaczniemy, jestem na smyczy, Może zaczniemy od warzyw gruntowych. Warzywa gruntowe pielone. Co to znaczy? To znaczy, że bez żadnych środków ochrony roślin, pielone, no po prostu trzeba trochę popracować. Warzywniak wtedy, gdy w tysiąc osiemset czwartym roku, zresztą w tysiąc osiemset dziewiątym, zgodnie z dokumentacją w naszym ośrodku y, kartograficznym y, zabytków w Białymstoku w tysiąc osiemset dziewiętnastym powstało tu też założenie takie parkowe, y, więc wszystko mamy dokładnie, kochani, udokumentowane. Dary żywej ziemi i rodzime odmiany, bo to też jest ważne. No oczywiście trochę warzyw nam się skończyło, ale co tu mamy? Cukinie, jedyne osiem złotych, dynia dziesięć złotych. Po co mówię o cenach? No bo proszę Państwa, jak się pieli i nasze ziemniaczki, te akurat nasze to jest taka odmiana, nie wiem, jakieś to mówią amerykańskie, czerwone. Zresztą widać, udowadnia to, że Amerykanie to ostrzy komuniści, ale zapewniam, że są smaczne, no nie? To już jest taki wątek, ale naprawdę bardzo smaczne. Nie były takie smaczne cztery lata temu, gdy, gdy pierwszy raz, ale ziemia, na której wyrosły, no powoduje, że jest smak, tak? Bo no wszystko jest związane z ziemią, wszystko zaczyna się od ziemi. Jak ta ziemia dobra, to i produkt dobry. Jak ziemia, powiedzmy, zła lub H, no to też wiadomo jaka, no nie? Więc, więc tu oczywiście ziemniaczki. I teraz tak, przetwory różne, różne z warzyw, czyli ogórki, sałatki, papryki, no papryka to jest tylko foliowa też, pomidory były, soczki, et cetera. No oczywiście już nie ma, bo to nie jest sezon na pomidory gruntowe. No oczywiście soki truskawkowe, dżemy, wszystko inne poszło. To jeszcze z tamtego sezonu kompot mirabelko, z mirabelek, bo jeszcze były, w tym roku już nie ma. Truskawki, coś tam jeszcze zostało. No i oczywiście tak, siadłe mleczko to mamy, ale to będziemy mówić. No oczywiście jajka, jajka to nie są granaciki chemiczne, tu też jest właściwa cena, jajko kosztuje, jak chce się zdrowia nie tracić, więc nie jest to granacik chemiczny, tylko faktycznie jajko. Mleko świeże, sery schłodzone do nabycia w gospodarstwie też, ale zaraz będziemy, kochani, przechodzić. No i co? Przechodzimy dalej. No, część jest wędlin, kiełbaska oczywiście konfederacka, znana już, znana marka, oczywiście znakomita większość, tak jak żeście widzieli Państwo, wołowina sarmacka, bo jest to miejsce, gdzie w tym momencie nie ma, bo się jak gdyby rozeszła, wołowinka jeszcze pasie się na, nam na trawie, chodzi, ale za tydzień zostanie ubita. Jest na, na takiej zasadzie, że się już ci, ci klienci, którzy odbierają, czyli są umówieni Jest to rozebrane w zakładzie i tak dalej, tutaj dostarczone w gospodarstwie, konfekcjonowane i kto chce, jaki sort jest nabyty. I znakomita większość, tak jak kiełbasa konfederacka ma około pięćdziesiąt, zresztą zgodnie z prawem, bo tu się trzody nie można, bo jest okupacja, hodować, więc w innym gospodarstwie, gdzie można, ale wtedy mogę, bo pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czyli pięćdziesiąt procent mogę tych dokupić, więc znakomita większość tych towarów to jest oczywiście z udziałem, bo takie prawo z udziałem wołowiny, no słoninka, słoninka też jest z udziałem wołowiny, bo leżała przy mięsie wołowym, zgodnie też z prawem oczywiście. No i mamy tą kiełbaskę konfederacką, no wołowinkę, słoninka wędzona, wołowinka <laughs> wędzona, chciałoby się no legalnie powiedzieć. No oczywiście, że jest, że jest tego, leżała koło wołowinki, bardzo smaczna. Tutaj, jak, bo tą trasą bardzo dużo przejeżdża, więc goście, którzy, którzy są z wschodu, rano było już tu cztery, dwie zostały. Goście wschodu, oni w większości, w większości, wiecie, faktycznie kupują. No i teraz jak się, jak się rozliczamy? Czyli są ceny, mamy wystawione, bierzemy dany produkt, do samochodziku niesiemy, zabieramy tam z sobą. Dobrze, żeby ten haczyk zostawić, bo ciężko mi produkować później. No i cóż, po zakupieniu podchodzimy, podchodzimy, kasa, dziękujemy, tu, tu, tu wrzucamy, sumiennie, sumienie je, jest, wiecie kochani, takim naj, naj, najlepszym, naj, najlepszym sprawdzianem po prostu nasz, nas, naszej osobowości. Zapewniam, nie ma manka, nawet jest superata. No, sporo osób się dziwi, no po prostu, kochani, no ludzi nie można traktować jako potencjalnych złodziei. Jeżeli ktoś jest faktycznie głodny i tak dalej, nie ma, spragniony, no to po chrześcijańsku sobie oczywiście winien wziąć, skonsumować i Pan Bóg, który patrzy na naszą rzetelność, też nie będzie miał nic przeciw, gospodarze takoż, tak? Więc wszystko można. To oczywiście jest model i niemiecki, austriacki, szczególnie francuski. Po prostu, no, no kochani, dzisiaj, żeby, żeby dzisiaj wyprodukować na przykład jak te warzywa gruntowe pielone, no to kogo by to jeszcze, kto by tu miał stać, tak? No stać, przecież to, nie wiem, najęty etat, zresztą zgodnie z tym R H D nie można, bo to musimy sami i tak dalej, no a, a to kiedy by produkować, tak? Ale jeszcze przy tych warzywach pielonych, gruntowych jest to tego oczywiście niewielka ilość, no bo tyle, ile można samemu zrobić, bo my generalnie ludzie na wsi nie za bardzo są chętni, zresztą Prawo i Sprawiedliwość dba o, o, o wieś pod tym względem, czyli promocję legactwa, No i musimy, mi się wydaje, że odleżeć jeszcze pańszczyznę. Przypominamy, było coś takiego, gdzie tam ganiano do roboty, szczerze mówiąc też to było dużo leżenia, jak tylko ekonom czy, czy dobry dziedzic nie widział. I dalej trzeba odleżeć tą pańszczyznę, czyli leżymy, tam ogródków nie ma, więc pielone warzywa są unikatem, ale przypominam, pielone warzywa gruntowe jest to określony też marka i sort. Czyli pielone jeszcze raz, ciężko wypracowane i mam gwarancję, że nic nie jest schemizowane, nie mam żadnych alergii, uszczerbków na zdrowiu, et cetera, et cetera. No i cóż, więc tutaj przechodzimy, przechodzimy tak. Oczywiście, kochani, jeżeli jest warunki, powiedzmy sobie, no aha, tu jest też uwaga, że to jest samoobsługa, a produkty równie dostępne są, są oczywiście w gospodarstwie. Widzimy, bardzo dużo samochodów się przewija i, i to jest dobrze, bo właśnie klientela z tego, z tego po prostu rynku komunikacyjnego pochodzi. Przejdźmy teraz, przejdźmy teraz tutaj. Oj, tu jest ta, czyli spiżarnie normalnej żywności. To też oczywiście jest jak gdyby taka, taka, taka marka, taka myśl. Zresztą one mogą powstawać wszędzie, w Świętokrzyskim, w Warmińsko-Mazurskim, w Łódzkim, Mazowieckim. Po prostu prawo dozwala, można, no trzeba tylko po prostu popracować i, i jest to możliwe, jak widać, tak? I teraz, kochani, przejdźmy. On nie pilnuje, piesek nie pilnuje, my się sami pilnujemy. Natomiast no, jest bardzo gościnny, więc lubi, jak tu goście przyjeżdżają. No i kochani, jeżeli mamy, jeżeli mamy temperaturę, no, no i zresztą część produktów rzeczą jest naturalną, tu jest mała, więc chłodnia. Oczywiście raczej bardziej wystawka, bo pozostałe rzeczy jak gdyby bardziej masowo są w gospodarstwie. I cóż tu mamy? Smalczyk, tak jak mówiłem, wołowy, pasztet też wszystko z lubczykiem wołowy, paszteciki tego, pieczenie miecznika, pieczenie skórenia, salcesony, no, no różne rzeczy, sery, sery nasze, marylandzkie, właśnie podpuszczkowe, dojrzewające, mleko, mleko już Państwu proszę na kanale szukać, po prostu nie ma życia zdrowia bez mleka. No oczywiście też są jeszcze możliwości z szeregu innych asortymentów, no ale powiedzmy sobie, czasami zamówienie trwa tydzień, dwa, <laughs> no proszę Państwa, jeżeli samemu trzeba zrobić coś, coś po prostu i, i dobrego, to proszę się nie dziwić, bo jest sprzedaż także przecież wysyłkowa, tak?
wysyłamy. No ale, no ale to, to trwa, no nie? To, to po prostu trzeba wyprodukować, zrobić je, tak jak powiedziałem, no, chętnych w Rzeczpospolitej do, do ciężkiej, konkretnej pracy, brania pieniędzy tak, ale do pracy nie ma. I to, żebyście Państwo mogli w przyzwoitej cenie kupić, no to rzeczą jest naturalną, że trzeba samemu popracować. Mleczko jest tak przy okazji po jedyne pięć złotych. Warto. Zasada jest taka, jedna jednostka tłuszczu, cztery siedemdziesiąt tłuszcz, jedna jedna...
Pokażmy, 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 ile tłuszczu mamy.
Słucham? No tak, bo to śmietanka się odłożyła, boska. A oczywiście jest śmietanka też jako sort, siadłe mleko tam, no śmietanka jest najlepsza, ale szybko ginie. E, oczywiście śmietanka jest o nazwie boska, bo no jest to taki boski płyn, zresztą ja zawsze uśmiech mi się robi, jak mówię o śmietance. I kochani, to, co też jest istotne, ważne, co jest najistotniejsze dla naszego zdrowia, jeżeli ktoś chce mieć dobre samopoczucie, myśleć, czyli w głowie mieć poukładane, to tylko chleb żytni na zakwasie. Oczywiście też warunek z naszego żyta, dopatrzone, przemielone w, w, w młynie, który wiem, że mi nie skrewi i tak dalej. Tu między jest między innymi mąka żytnia sanacyjna, ona się już rozeszła. Także w tych przyzwoitych cenach. Tutaj mamy opis właśnie o, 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 o tym majątku, o mięsie wieprzowym, między innymi ze starych gospodarstw. Jak to kiedyś, zobaczcie, no normalne gospodarstwo. To było za P R L-u, bo to lata pięćdziesiąte, początek pięćdziesiątych. No a dzisiaj cóż, okupację mamy, więc nawet biedny ten rolnik świnki tej nie może uhodować. No dramatyczne czasy, ale kiedyś będzie trzeba odzyskać niepodległość. Zgadza się, i, i normalność. Po to, żeby rolnicy po prostu mogli żyć, pracować, a państwo nie umierali ze względu na tak prozaiczną rzecz, jak to zepsute, zepsute paliwo, czyli, czyli żywność. No cóż, mam nadzieję, że co tam jeszcze wytrzeszczałem, chyba wszystko, tak? E, tutaj, tak jak mówiłem, produkty na zamówienie e, przygotowujemy, wysyłamy, szczególnie w tym okresie zimowo-jesiennym. Uważam, że projekt, kochani, jest dobry. Wydaje mi się, po pierwsze, sami rolnicy, jest to możliwe i, i po prostu no, ciężko trzeba pracować, zawsze parę złotych zostanie, lepiej niż nic nie robić, ale i to jest apel, ale tu, tu szczególnie apel, kochani, do konsumentów. Szukajcie rolników, mobilizujcie ich tam gdzieś wokół siebie, żeby nie wyszło, <coughs> Że stąd trzeba wysyłać <clears throat> do Krakowa, do Szczecina, jakby dobrej ziemi i, i pracowitych rolników Rzeczpospolitej nie było. Są, jest to wszystko możliwe i teraz od nas, świadomości konsumenckiej, od konsumentów, jeszcze raz bardzo powiem na koniec politycznie, samo rolnictwo bez konsumentów, a rolnictwo jest służbą, czyli służbą dla państwa, dla, dla konsumentów, dla Polaków, samo rolnictwo nigdy nie, nie, nie wyjdzie z, te, z, tej, z tej zamkniętej, chorobliwej uliczki, która niszczy i rolnictwo, niszczy społeczeństwo, nigdy nie wyjdzie na tak zwaną tą prostą, pozytywnie nie zreformuje się dla naszego życia i zdrowia bez udziału państwa. No i cóż, zachęcamy, chyba wszystko, co trzeba, pokazane. Tak?